Przy każdym bólu przeczytaj etykiecie i informacje dotyczące zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.
Cześć wszystkim. Oczywiście prezentuję swoje akwarium. Już nie będę mówił co jak, bo filmiki są na YouTubie.
Chcesz powiedzieć im, ściszcie ten telewizor, tata próbuje się zdrzemnąć.
Tylko chciałem się pochwalić podmianą wody. No i oczywiście filtrem tym, co tutaj jest.
Zaraz, przecież jesteście w hotelu Novotel. Możecie zamówić przekąski i urządzić wieczór filmowy w drugim pokoju.
Świetnie, ale naprawdę to się świetnie się sprawdza.
Gdy jesteś w hotelu Novotel, mniej w tobie matki, a więcej mamy.
Mam go rok.
Skorzystaj z rabatu pięćdziesiąt procent na drugi pokój podczas rodzinnego pobytu.
Raz na trzy, pół roku czyściłem gąbki.
Dowiedz się więcej na novotel kropka com.
Ogólnie cały filtr wyczyściłem.
Obowiązuje regulamin.
I wystartowała Blikomania.
Raz w roku sprawiałem wody. Co mogę zagwarantować, przy stu dwunastu litrach się ten filtr nie zapych, zapycha.
To każdy bezwysiłku ma szansę na złoto, a nie zawiedzie cię nikt, bo nagrodę gwarantowaną dostaje każdy, kto bierze udział. Płać blikiem w stylu dowolnym, zarejestruj się na blikomania kropka p l i zostań zwycięzcą.
To sto procent i jestem z niego bardzo, ale bardzo zadowolony.
Ej, brat, i co mamy dla mamy?
Jeszcze nic, ale spokojnie, wiem, gdzie wszystko mają.
Polecam ten filtr naprawdę, a szczególnie tym osobom, który, które jeszcze nie miały z tym filtrem do czynienia.
Wymarzone prezenty naszej matki? Na Allegro mają. Wybieraj spośród tysięcy produktów w super cenach.
Naprawdę warte zakupu
Allegro, nasz najkorzystniejszy sklep.
swojej ceny.
Chwileczkę, bo w Biedronce jest czas na grilla. Podążaj za biedronkowymi oszczędnościami i ofertami na grilla.
Po prostu na Allegro no jest właśnie ceny.
Do soboty. Wszystkie napoje gazowane Cola Original. dwa plus jeden gratis z kartą Moja Biedronka lub aplikacją.
Mało prądu bierze,
To jeszcze więcej powodów, by iść do Biedronki.
także polecam filterek.
Szczegóły na biedronka kropka p l.
Dodatkową filtrację w akwarium gąbkowym.
Po reklamie.
Na razie to wszystko.
Na zegarze już prawie godzina trzynasta, czyli przenosimy się ponownie do studia faktów R M F F M, a fakty o tej porze ma dla nas Michał Gardias.
A, przepraszam bardzo, zapomniałem o LEDach. Kolory zmienne. Też jestem z nich zadowolony. Też zakupiłem roku, zdałem egzamin.
Kto ma teraz militarną przewagę?
Teraz tylko żywe roślinki dokupić jeszcze i będzie ok.
Jaki sprzęt używany jest obecnie na froncie, gdy wojska Putina atakują Ukrainę? Posłuchajcie, co mówił nam generał Waldemar Skrzypczak. Mamy też ważne informacje dla zmotoryzowanych na Dolnym Śląsku.
Rybki jak widać, jak widać. Nie muszę mówić, jakie mam.
Będziemy też w Mikołajkach, gdzie trwają przygotowania do drugiej pętli Rajdu Polski.
Coś się może jeszcze dokupi. Nie wiem kiedy, jak. Planuję założyć akwarium roślinne do rozmnażania roślin i sprzedawania. Trzymajcie się, pozdrawiam ciepło.
Irańskie drony, poradzieckie bomby.